Witajcie kochani na kanale Świat Włóczkowej Pasji. Dzisiaj pokażę, co sobie zamówiłam w sklepie Włóczykijki. Jest to malutkie zamówienie takie na, powiedzmy, potrzeby bieżące, a korzystając z okazji, że w sklepie jest teraz promocja. Kilka dni temu była na włóczki wełniane, natomiast widziałam, że od wczoraj jest jeszcze dodatkowo na włóczki bawełniane, więc można się świetnie przygotować na lato i szczerze mówiąc zastanawiam się, czy nie wziąć sobie jeszcze jednego zamówienia, ale to na spokojnie, bo muszę pomyśleć, jakie projekty tego lata będę sobie przygotowywać. No i tradycyjnie mamy w paczuszce podziękowanie za zakupy. Dostałam taką super zakładkę do książki. Świetnie przyda mi się, bo uwielbiam czytać książki. I przy okazji jest to, z tego co widzę, reklama krakowskiego jarmarku wełny, który odbędzie się w dniu 27 kwietnia w Krakowie. Dobra, i przechodzimy do otwarcia paczuszki, która jak zawsze jest ładnie zapakowana i zaklejona taką fajną naklejeczką. I co my tutaj mamy? Oczywiście cukieraski, które już sobie przed chwilą wyjęłam. Tu jest paragon, to możemy sobie odłożyć. I tu są moje zamówienia. Wzięłam sobie też z ciekawości, bo w sklepie Włóczykijki jest taka fajna opcja, że można sobie wybrać próbkę dowolnej włóczki, którą oni dorzucają do zamówienia zwykle. I co? I tutaj ja sobie wzięłam Drops Polaris, to jest bardzo taka grubaśna włóczka i właśnie byłam ciekawa, czy nada się w moim przypadku do zrobienia czapy. Także no jakąś taką mini, mini próbeczkę sobie zrobię, jest bardzo miła w dotyku. No, faktycznie taka naturalna włóczka, grubiutka, także zrobię sobie kilka oczek i zobaczymy, jak ten splot będzie się układał, ale to zdecydowanie na bardzo grubą i zimową czapę. <laughs> Na taką zimę stulecia, takie zimy, jak wiemy, od jakiegoś czasu u nas nie występują. Dobra, idziemy dalej. Wzięłam sobie włóczkę Karisma. Tą włóczkę już znam, dlatego że kiedyś robiłam z niej tylko w innym kolorze sweterek. Także jest to świetna włóczka, bardzo przyjemnie się nią pracuje. Wychodzą z niej Takie no całkiem, całkiem grube, fajne dzianiny. I co tutaj mamy? To jest włóczka w kolorze 73. Ona się chyba nazywała Petrol, z tego co pamiętam, i nie wiem, czy to będzie widać. O, udało mi się złapać. Ona jest taka składająca się z granatowych i z takich zielonkawych fajnych włókien. Także bardzo mi się spodobała. I co ja planuję z tej włóczki? Planuję z niej zrobić taki krótki, fajny szaliczek, który no będzie dosyć taki grubiutki, ale nie będzie duży, nie będzie tak bardzo okręcał szyi we wszystkie strony i chcę, żeby on był dla mnie na taki okres przejściowy, jaki teraz nadchodzi, czyli na wczesną wiosnę, na jesień, żeby też go założyć do jakiejś cieńszej kurteczki. Także taki jest mój plan. Chciałabym, żeby jego końce nie były ścięte na kwadratowo, nie wiem jak to inaczej nazwać, tylko żeby się po prostu przy końcach tak fajnie zwężał, żebym go sobie mogła ładnie, tak delikatnie uwiązać pod szyją. I co? I to jest włóczka, do której potrzebujemy drutów numer 4 mm. I jest to 50 gram włóczki w 100 metrach. Jest to 100% wełna. Tak jak mówiłam, tą włóczkę już znam, pracowałam na niej i jest świetna. Zresztą został mi chyba jeden albo dwa motki i też planuję sobie z nich zrobić czapkę. No nie zdążyłam w tym roku, więc no ale mimo wszystko czapkę zrobię. Postaram się nagrać tutorial. Planuję taką zwykłą, prostą czapkę z wywijanym rantem, ale to zobaczymy jeszcze kiedy i jak, czy to się nie zmieni. I tu druga włóczka, którą zamówiłam. Tej włóczki nie znam, nigdy wcześniej jej nie miałam. Snow Drops Unicolor. I co my tu mamy w opisie? Jest to kolor numer 92, to jest taka zgniła zieleń, <clears throat> butelkowa zieleń. W rzeczywistości jest odrobinę bardziej intensywny niż mi tutaj łapie kamera, ale jakoś nie chcę, nie wiem jak to zrobić, jakoś nie chce mi ta kamerka złapać. I ta włóczka jest zdecydowanie grubsza, pracujemy na niej drutami numer 9, takie poleca producent. I jest to również 100% wełna. W motku mamy 50 gram włóczki, co odpowiada 50 metrom. Bardzo fajna, jeszcze nie wiem do końca, co z tej włóczki zrobię. Myślałam też o czapce, natomiast no tak jak mówię, w tym sezonie już troszeczkę jest na to za późno.
Ale zobaczymy. Nie wiem, pomyślę, dam znać, zastanowię się. Może to będzie faktycznie czapka. Myślałam też o rękawiczkach, ewentualnie mitenkach, ale z taką grubością to nie wiem, czy nie jest odrobinę za gruba. Wzięłam tą włóczkę oczywiście z ciekawości. Nigdy jej nie miałam. Nie znam jej i popróbuję, potestuję, zobaczymy, jak się na niej pracuje. Że z tego, co widzę, jej struktura jest bardzo podobna do tej próbki, którą sobie tutaj zamówiłam, do Drops Polaris, natomiast ta jest zdecydowanie grubsza, jak widać, dwu czy trzykrotnie grubsza, natomiast jest w podobny sposób zrobiona. No i tutaj sobie jeszcze wzięłam takie meteczki drewniane z napisem handmade i planuję sobie tutaj przy tym szaliczku, no nawet bardzo fajnie wygląda, przy tym szaliczku, przy tej chuście, no raczej będzie to szalik, sobie tutaj zamontuję gdzieś. Gdyby ktoś pytał albo gdyby ktoś sam zauważył, że to jest handmade, to jest to fajna opcja do nawiązania ciekawej rozmowy. Także ja kiedyś już zamawiałam sobie takie meteczki w różnych kolorach i te kolory przyszły totalnie randomowe, jak się później okazało, przydały mi się i ja na przykład często sobie, jak zrobię jakiś sweterek, to lubię sobie taką meteczkę, taki, nie wiem, czy to guziczek nawet nie nazwać, bo jest to sztywne, drewniane, ale w sweterku na karku, tuż poniżej linii dekoltu z tyłu i świetnie to wygląda. Czasami też wychodzą takie sweterki, w których na pierwszy rzut oka, jak nie ma obniżonej linii, na przykład dekoltu z jednej strony, to na pierwszy rzut oka bardzo ciężko jest przy zakładaniu zauważyć, gdzie jest przód, a gdzie jest tył. No nie wiem jak wy, ale ja mam takie problemy. Natomiast kiedy sobie właśnie taką metkę zainstaluję na plecach poniżej karku, no to wtedy jest dla mnie jasne, jak mam taki sweter zakładać. Jest to może trochę śmieszne, no ale takie mam problemy. A czasami jak mam na przykład takie meteczki materiałowe, to sobie je wszywam z przodu, u dołu swetra. Tylko oczywiście no nie na środku, tylko z boku, zazwyczaj z lewej lub z lewej chyba strony. I też wtedy wiem po prostu, gdzie mam przód, gdzie mam tył. No i na szybkości mogę taki sweterek założyć, nie muszę Nie muszę wtedy się zastanawiać. Także takie są moje zakupy. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Będziemy działać, będziemy coś robić i no i co? No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Także zachęcam Was do zrobienia zakupów w sklepie Włóczykijki, bo mają fajne promocje. A chyba nie wspomniałam, że na włóczki Dropsa. Ja zresztą lubię włóczki Dropsa, dlatego że one są fajne jakościowo, a też mają niewygórowane ceny i także zastanowię się, może też sobie jeszcze zrobię jedno zakupy na jakieś projekty letnie, ale najlepiej jest wiedzieć dokładnie na co, żeby po prostu na spokojnie sobie takie zamówienie wykonać, bo jak się pozamawia jakieś randomowe włóczki, jeszcze mało sztuk, to wtedy one będą leżały i nie będziemy wiedzieć, do czego je wykorzystamy. A ja tutaj wiem, tu będzie szaliczek na szyję z Karizmy, a tutaj będzie czapka, nie wiem, czy jeszcze w tym roku, czy może w przyszłym, a jak mi odrobina jeszcze włóczki zostanie, chociaż no nie sądzę, ale zobaczymy, to być może jeszcze jakaś mitenka albo, a może po prostu będzie mi służyć do próbek, bo jak coś pokazuję i robię jakieś próbki dla Was, to zdecydowanie lepiej na troszkę grubszej włóczce. Dlaczego? No dlatego, że wtedy ładniej widać na filmiku, jest to dokładniejsze, zdecydowanie lepsze niż na takich cieniutkich. Także to by było na tyle. Pozdrawiam Was ciepło. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!